O.
Nagrywam. Jem koksa.
Nagrywaj to.
Nagrywam to.
Dobra.
Lisz ciota.
Zaraz tam przyjdę, czy jak mam dosyć tych aur. Za dwie sekundy aura.
Zjadł koksa.
Dobra, weź tak aurę po naszego kuboida.
Mam to nagrane, mam to nagrane, mam to nagrane, jak bije mnie z aury.
Może go sklepiemy, ile ma ranka? Powyżej tysiaka ma?
Nie, dziewięćset ileś.
A czy nie? Już wolałbym nie. Moraj.
Jedna muzyka, jedna miłość, jeden cel.
X-Monster nie ma fajnych filmów.
Iść na baza?
No idź na baza, bo zabrą na jeden jeden nie masz szans.
Albo nie, idę się z nim klepać.
Można nagrać tak, jak zabijesz aurę.
To cały czas nagrywam.
O. Ma być z dźwiękiem czy bez?
Klepię się z nim.
O. Nie wiem, z gardem się klep.
Jem koksa. Drugiego już zjadłem.
A ile masz wszystkich?
Ja jeszcze ostatniego mam i mam Endera.
Jeszcze? Dobra.
Owalił koksa.
To już co? Ma co, miał jeszcze coś w łapie?
Nice, spadł.
Polizał?
Spadł y, do tego.
Został.
Wziąłem sobie rzeczy z Endera.
Też.
On zdedał? Nie.
No serduszko napisaliście.
Ja to wszystko nagrałem, nie? Idę, to wstajesz na YouTube.
No i czy kun będę miał...
Mam wywalone i podaję linka adminowi. Idę tam na, zaraz na T S A.
Nie, weź, marnowałeś kolejne dwa koksy na jakieś.
Dwa koksy, no, no, na jakiegoś cheatera, nie?
No nie rozumiem, że miał ktoś skilla, żeby ktoś był lepszy ode mnie, ale żeby nie musiał kupować.
No ale no, no, weź, to jest nieogarnięte, ten serwer to jest, schodzi na psy troszkę.
Nie.
No, sorry, że tak powiedziałem, znaczy, no mi też się bardzo
Znaczy no fajnie, mi się bardzo podoba edycja, tylko że...
On już dawno zeszedł na psy.
podoba, ale...